Dzisiejsze znajdy w drodze do pracy, ponieważ jechałem na czwartą rano, to nie omieszkałem sobie, no już nie liczę, że tam gorce metalowe na złom, ale zajechałem do Biedry, lekko sfermentowane, chociaż te to mogłyby być jeszcze jadalne. Zaraz zobaczymy. Jeszcze by zjadł, ale niech się kury cieszą, nie radują. Sałatki, kapusty, brokuły. Hm. Będą niebieskie jojka. Gotowane na szyszkach. Kurzy specjał. No, moje kury pozazdrościły kurom Artura Kaniowskiego mięsa, ale ja im zrobię dzisiaj na jarsko. Odzyskujemy żywność przywiezioną ze śmietnika spod Biedronki. Bakłażany, czy tam inne kalafiory. Nic się nie marnuje. Kury zjedzą. To brokuł. To brokuł uratowany od zmarnotrawienia. Jakie piękne kwiaty brokułu. A tu już nam się pięknie gotuje. Dokładamy do kurzej zupki. A do smaku jeszcze borówki. Oj, ale będzie pyszne danie. Będą pyszne jajka. Brokułowo-borówkowe. Jesteśmy teraz u kurek. Dajmy trochę świeżonki, no powiedzmy. Sałata lodowa na desce. One sobie będą dziubać. Tam są młode, o, tam są młode, kupione ostatnio, bo oczywiście był liszaj. Był liszaj, rudy złodziej i ukradł mi dwie. To ja dokupiłem dziewięć czy dziesięć. A teraz kurki dla was. A tu pod spodem siedzi stary kogut, bo młode koguty ganiał, to ma karę teraz. Siedzi tam dziesięć minut. Niech se kury spokojnie zjedzą. To go wypuszczę. Smacznego.
A tutaj dla odmiany bigos z kapuścianych głębiów. Oczywiście z borówkami.